Witajcie, to znowu ja, Mysza. A dzisiaj przedstawię wam moje nowe rybki. Widać, one są bardzo inteligentne. Ale one są bardziej inteligentne niż mysza. Więc mysza próbuje się do nich dostać przez szkło. O, coś chyba jej się udało. Udało jej się znaleźć klapę. Próbuje ją otworzyć swym nosem, ale nie użyje rąk, co to jest bardzo dziwne. Mysza poskakała trochę. Udało się jej. Wreszcie osiągnęła swój cel. I co tam widzi? Jedynie brzydkie ryby, stwierdziła mysza. I zamknęła klapę i ją walnęła. Zeskoczyła i się zabiła. Koniec. To była bardzo piękna historia.
Dobra.